Siemandero widzowie, w dzisiejszym odcinku będzie Stick War Legacy. Um, trochę poprzechodziłem poziomów. Um, dobra, klikajmy graj. Na pustyni jakiejś. O, dobra. Trochę pograłem. Um, mam nadzieję, że wam się spodoba filmik. No i zasubskrybujcie mój kanał, żebyście nie przegapili żadnych filmów, bo co wy? Marcela Level Up, żeby mnie zasubskrybować. Zasubskrybujcie, tylko dwa, dwa razy kliknąć i już, jest, jest, już jesteście no dobri ludzie. Więc polecam, no. Ostatnio mało subskrypcji jest, siedemnaście, no już dawno miałem siedemnaście. O, o nie, muszę go jakoś zaatakować. O nie, chcę. Kurde, dostałem. Atakujcie, bo z nimi nie wytrzymam. Masz. O, jest okej. Um, chcecie jeszcze wię- chcecie więcej serii klocków, to dajcie znać. I pamiętajcie, like and subscribe. No, jak to zawsze niektórzy mówią. Um, wcześniej trochę nie nagrywałem, ponieważ się musiałem trochę wolnego zrobić sobie od YouTube, ale możemy dalej nagrywać. Um, o nie. Dajcie znać w komentarzu, czy ktoś zna tą grę Stick War Legacy. Co? Na hita? O nie, za co ten idzie? Um, no, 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 nie. A zresztą ty. To oni we mnie będzie strzelać. Później serię z Robloxa może zrobię. Albo, ale pamiętajcie, pod tym filmem dwadzieścia lajków. No i może w maju może zrobię odcinek jakby z kolegą. No wiecie. Różnie bywa. Subskrybujcie właśnie mój kanał, żebyście nie przegapili żadnych odcinków. Um, muzyka jest taka poważna.
Dobra. Wygrałem to, widzowie. Easy z nimi. Już tutaj osiemnaście jeszcze osób. Za chwilę się widzimy. Okej, już tutaj jest kawałek. No, zobaczcie, jak to wygląda. To jest chyba przepiękne. Stick Legacy. Oni dopiero tyle. Oj, bossa właśnie przywołali. Um, ciekawe. I te, też mogę, ale ja już tyle łuczników nawaliłem, że wow. Dobra, atakujemy. Zobaczymy, jak walka będzie wyglądała. O nie. Dobra. Bardzo szybko niszczą. O nie. Co teraz? No chłopie, nie musisz bić. O, krzyknął, Boże. To jest boss gry. Będzie odcinek z pięciominutowy trochę. No ale cóż, nie moja wina. Um, albo trochę dłuższy odcinek zróbmy, co wy na to? Z Robloxa na dodatek nagram, ok? Może być? Nie. Sam tyle ginie. Mi się to nie podoba! Dobra, walczyć. On tu ginie. O! Teraz. Czekajcie.
I will end this for the Order Empire!
Co? Zobaczcie, nie musimy klikać ciągle. On go nosi.
This
Też?
ends now!
Zobaczcie, jak on wbił mu to w czoło. No i tak właśnie wygląda śmierć Gryfa, czyli bossa gry.
No. No i jak widzicie, mamy. Mamy tutaj wszystkich już ulepszonych, więc... A więc przechodź... zaraz się widzimy w Roblox. Okej, jesteśmy. W co tu pograć? Może zagrajmy najpierw w... U. O właśnie, ja zapomniałem. Wam powiem taki sekrecik mały. W Robloxie mam cheaty. Dobra, to może być. No i już, dobra. No, um, jak widzieliście, na Brookhavenie zostało dodane takie coś. Nie wiem tego wytłumaczyć tu, tu. A właśnie, a Driftek Jenna przywołała y, Cool Kid. Cool Kid to taka osoba, która jest hakerem. To nie jest dziewczyna, tylko haker. Um, zaraz wam pokażę. Co trzy zero zero. Cool Kid. No i tutaj dużo jest Cool Kidów. O, to jest Cool Kid. Ja chciałem prawdziwego Cool Kida. To jest pewnie. Tak? To jest pe- to jest na pewno? Nie. Co? O, no, to nie jest Cool Kid. Dobra, nieważne. Cool Kid istnieje w Roblox. On został obudzony jakby. Zobaczmy, co Jenna robi. Czy gra? Jeśli gra, to spróbujemy do niej dołączyć. A, G, I, R, L, E, N, F, R, A, A, G, Jennifer. Ona mi się, ona nie jest z Polski. Hmm. Ona, te, ona teraz chyba nie gra. No nie gra. Ona ma dziewięć znajomych. Hmm. Czekajcie. Ej, albo dawajcie dołączmy do jako Cyril coś tam, coś tam. Bo gra w Pet Simulatora. Hmm. Czekaj, o. Okej. Tu są moje cheaty.
Mm, to nie są cheaty. A, przepraszam. To nie są cheaty, ale to jest jakby admin. No. Nie wiem, jak to się nazywa. O. Dawno nie grałem w Pet Simulatora. Więc tu jest okej, okej. Sobie zbierzmy to. Jestem na ostatni. Pięknie, co ja? Pięknie, pięknie. Może spróbujmy. Może spróbujmy na przykład do mojego kolegi. Yy, nie wiem. Do mojego kolegi może zadzwonimy. Dobra, nieważne. Później zrobię z nim odcinek. Mm. To będzie chyba trochę dłuższy odcinek niż, niż zawsze. Um, a po co ja... Dobra, klikam. Dobra. Tu kiedyś też był Cool Kid. On lata po tej mapie, on chyba popsuł tą grę. Znaczy, to serwer jakiś. Dlatego teraz trochę mniej osób gra w Pet Simulatora, bo boi się, że Cool Kid przejdzie i wiecie. Wiecie, jak to jest z hakerami. Ja jestem akurat taki... No nie jestem hakerem, ale adminem. Yy, nie, nie zabieram kont, ani nie hakuję. Miły jestem adminem. Miły admin. Na przykład Jen albo Cool Kid. No to oni są źli. Hakerzy to są. O, dobra. Przechodźmy do kolejnej gry. Albo zagraj, zagrajmy sobie w Home. Ham, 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 ham. Um, zobaczmy sobie, czy są jakieś free Robux. Free Robux. Robux. Ostatnio się pisze Robux, wiem, ale Bobux też sprawdzę. Bo też jest free Robux. O. Nie ma. No, nie ma. Dobra, wyjdźmy na razie z Robloxa. A zagrajmy w Home.
Co, co ja zrobiłem? Czekajcie. O, bo pewnie kojarzycie grę jeszcze jedną od Jenny. Właśnie tam. Pokażę wam sekrety jakieś. Dziwne trochę. Um, są na dachu. Na dachu jest spawn? O! Tu jest osoba zabita. To jest krew. Ja do niej nie wchodzę. Tam pewnie wie się jakiś sekret. Chodźcie zobaczyć. Tam jest sekret. I drugi sekret w tej grze będzie. Hmm. Myślałem, że, że Jenna chodziła. A to nie Jenna. O! Chcecie to kliknąć? Dobra, klikam. To jest guist. Aha, kika dostaliśmy po prostu. No. Nie, co to było? Ona mi wirusy dała? Dobra, w tą grę jednak nie gramy. Coś mi wyskoczyło na ekran. Był jakiś śmiech. Przerażający. Możliwe. Um, Roblox, ty dlaczego jej nie zbanujesz? Ona jest straszna. Um. <clears throat> Tutaj gra Jenna Story. <sighs> No, subskrybujcie mój kanał. Po więcej. Łapki w górę dwadzieścia tu pod tym filmem. O! A nie, nie będziemy nic oglądać. O Jezu! Nie mogę tego. Co? Nie, nie chcę na YouTube mosty, tylko na YouTube zwyczajne. No pomocy. Ej, co? No chcę swój kanał zobaczyć, no. O, trzynaście subskrybentów. Tutaj trzy filmy, zaraz będzie cztery i tutaj dwa, cztery, pięć shortów. No, subskrybujcie mój kanał. Bo jest źle. No, wyświetleń tutaj jest dużo.
No. Mm, dobra. Myślę, że już mogę kończyć. Trzymajcie się do kolejnego odcinka. Siema.